Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo jakby mogło być inaczej, jak jest odcinek, to jest konkursik dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli oprócz grubego bonusu, do którego mnie właśnie w tym momencie zaproszono, będziecie mieli skinka, oczywiście o wartości takiej, ile zostawicie łapek w górę, bo każda jedna łapka to 50 groszy dla Was w kolejnym odcinku. Więc zostawiajcie łapkę w górę. Na my dzisiaj mamy 6000 zł i przed chwilą, przed live'em, znaczy przed live'em, przed odcinkiem otwierałem sobie skrzynkę Supreme i naprawdę dała przed chwilą fenomenalnie. Zobaczcie, jaki tu był przed chwilą drop i otworzymy sobie właśnie na start 5 takich skrzynek. Wy pamiętajcie, że jak chcecie wygrać, musicie mieć łapkę w górę pod tym filmem, musicie mieć subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz musicie używać mojego kodu promocyjnego. Macie z moim kodem 14% do wpłaty, a możecie wpłacić każdą metodą płatności, dosłownie tak jak sami tutaj widzicie. No i myślę, że w porządku, tak? No teraz nic nie dało, ale my się nie poddajemy. Trafiłem przed chwilą Bowie Marble Fade'a, bardzo dobrą kosę, a teraz trafiamy znowu dwie koski, Huntsman Tiger Tooth, Falchion Knight, Chantico, jest w porządku, jest naprawdę w porządku. Lecimy jeszcze raz z pięcioma tymi skrzynkami i później przejdziemy sobie na skrzynki procentowe jakieś z koskami, ale może okej, no nieźle, nie jest, o, Chantico Factory New to też jest warte z 500 zł, dokładnie, no i zobaczcie, no i już tak naprawdę wypełniliśmy całą tą planszę, dokładnie tak, dokładnie tak, no i pięknie, no i pięknie, no i pięknie, bo jesteśmy na plus, widzowie, jesteśmy na plus, sprzedajemy to wszystko, no i mamy w tym momencie 9200 zł, co jest naprawdę dobrym, dobrym wynikiem. No i przejdziemy sobie do kontrola, będziemy dzisiaj też upgrade'ować, znaczy upgrade'ować, otwierać te skrzyneczki, które tutaj mamy. No i weźmy sobie jeden taki gruby upgrade zróbmy. Butterfly Knife Fade, 5%. AWP The Prince, 5%. To będzie dobre. 957 zł. Myślę, że możemy ryzykować. Wy za takie ryzyko pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. 5% szans. No jakby to siadło, no to byłby koniec tego odcinka. Wiecie co, mamy duży budżet. Jeszcze raz próbujemy. Próbujemy jeszcze raz. Ajajaj, no to by było chyba zbyt piękne. No ale dobra, mamy oczywiście jeszcze event. Ale ja sobie te punkciki zostawię, bo ten event jeszcze bardzo długo będzie trwał. No ale mamy 400 tysięcy punktów, więc no otwieramy, otwieramy. No jeszcze nie trafiłem tutaj koski. Ani jednej. Trafiłem Uspa, trafiłem AWP, Wulkana, ale koski nie udało się trafić i trafiamy. Patrzcie to, z totalnie darmowej skrzynki. Za to, że otwieram skrzynki za moje pieniądze, Dostaję golda i trafiam coś takiego, więc myślę, że jest to fenomenalna opcja. Zobaczcie, Uspik 250, koska 500. No pięknie, pięknie teraz oddało, otwieramy więc dalej. Jest wulkan, kolejne 400 zł praktycznie zarobione z tej skrzynki. No mamy ich naprawdę sporo, więc sami zobaczcie. Dlatego myślę, że dzisiaj na tym kontrolu też sobie poryzykujemy. Znowu jest wulkan. No pięknie, pięknie, naprawdę pięknie. Naprawdę pięknie. Myślę, że warto, naprawdę warto, bo jest tutaj mega dobry drop, jeśli chodzi o te skrzynki. No tutaj gorzej, ale sami zobaczcie. Sami to sobie zobaczcie. Nabiliśmy sobie 2,5 tysiąca złotych. No, coś pięknego, nie? Naprawdę, coś pięknego. 2,5 koła sobie nabiliśmy, a jeszcze mam 200 tysięcy tych punktów. No to znowu jedziemy znowu na 5%. Weźmy sobie powiedzmy, no może więcej niż 5%. Weźmy sobie Butterfly Knife Marble Fade i dajmy na niego powiedzmy procent 8, 7. Dobra, 7%. Butterfly, Marble Fade, no jakby to siadło, to jest też coś pięknego. Pierwszy upgrade'ik nie siada, ale tam dostaliśmy 2,5 koła. Próbujemy jeszcze raz. Może akurat. No, chyba nie jest mój dzień, widzowie. Chyba nie jest mój dzień. Dobra, do 3 razy sztuka. No daj coś. Znaczy wiecie, no to jest bardzo mały procent, nie? To jest naprawdę bardzo mały procent, 7% czy 5%. Musiałbym kilkanaście, myślę, takich kontroli zrobić, żeby może coś się udało. No ale mamy 7 koła. Szkoda, że już nie ma skrzynki Exclusive, bo kurczę bym sobie ją pootwierał. Ale skrzyneczka przygody razy 5. No Krycholewa tu trafił, ale no co to jest? To nie jest dobry drop. My tu trafiamy teraz koskę. Uwaga. Nie ma koski, ale jest uspik, który warty jest 400 zł z tego co pamiętam. Minimal wear 321, ok. No ale to w sumie słabo, bo wydaliśmy 1299 i jedną otworzyłem teraz. Teraz otworzyłem jedną. Jezus, byłem przekonany, że to przeleci. No cóż, szkoda, szkoda naprawdę. No ale dobra, pyknijmy jeszcze 5. A wy pyknijcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzowie, nic was to nie kosztuje. A możecie mi pomóc w rozwoju tego kanału. No za co wam bardzo serdecznie dziękuję. No i co? No i 5 koła mamy. Ja chcę jeszcze upolować jakąś kostkę. 30% może? No spróbujmy. 5 takich skrzynek, 1600 zł. Fajnie by było takiego bajonecika slotera trafić. A trafiamy dwie koski, Bowie Knife i Gut Knife. Co daje nam powiedzmy na 0. No to możemy sobie jeszcze 5 otworzyć i będziemy kończyć ten odcinek. Zobaczmy, może coś koloru. Znowu dwie koski, AWP. Jest w porządku, mogło być lepiej. Ale co? Ja Wam bardzo dziękuję, widzowie, za oglądanie. Pamiętajcie, używajcie mojego kodu, bo jest on najlepszym kodem na stronie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i na razie.